Dodaję więcej karbonu do roweru. Znalazłem na TEMU karbonową sztycę i kierownicę, które powinny tutaj pasować i jeszcze odchudzić ważący 9 kg rower. Na pierwszy rzut oka wygląda to dobrze, jest wszystko równe i bez żadnych wad. Kierownica wydaje się w sumie trochę ciężka, ale jak super wygląda. Najpierw montuję sztycę, co okazało się bardziej problematyczne, niż się spodziewałem. Ta karbonowa sztyca kosztuje tylko z 90 zł i jest prawie 100 gramów lżejsza od aluminiowej, kosztującej nawet więcej. Problem zaczął się przy montażu, bo bardzo ciężko wchodziła. Rozmiar był dobry, ale po wsunięciu minimum koniecznego dalej naprawdę bardzo topornie szło. Do tego nie jest ona kompatybilna z moim siodełkiem, bo bez dziury w siodełku nie przykręci się jednej śruby od góry. Za niską wagę zdecydowanie daje plus, a co do rozmiaru to jestem zdziwiony. Może trzeba papierem ściernym ją potraktować. Z kierownicą poszło dużo łatwiej, ale okazało się, że jest cięższa niż mój komplet karbonowej kierownicy z aluminiowym mostkiem. Zakładam i tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jak dla mnie całkiem nieźle. A jak wam się podoba? Napiszcie w komentarzu. Link do TEMU macie w bio na profilu głównym.